Pogarsza jego stan zdrowia, pogarsza leczenie, niejednokrotnie może prowadzić również do śmierci. Co roku w piśmiennictwie medycznym ukazuje się wiele publikacji dotyczących tego problemu. W tym roku przedstawię wybrane przez siebie publikacje dotyczące aktualnie problemów związanych z infekcją COVID, zakażenia miejsca operowanego i antybiotykoterapią zapalenia otrzewnej. Wspomnę, że w ubiegłym roku w czasie 71. Kongresu Towarzystwa Chirurgów Polskich odbyła się sesja organizowana przez sekcję zakażeń chirurgicznych i szef tej sekcji, profesor Dariusz Kawecki, wygłosił wykład Quo Vadis? Zakażenia w chirurgii XXI wieku, z którego mogliśmy poznać aktualne wytyczne w postępowanie w zakażeniach chirurgicznych. No, jak wszyscy wiemy, w zasadzie pandemia COVID została już oficjalnie u nas w kraju ogłoszona jako zakończona. Wiemy doskonale, że tak nie jest i szczególnie w ubiegłej jesieni był znów napływ bardzo wielu, wielu chorych, zakażonych i no, wiąże się to z zaburzeniami pracy naszych oddziałów chirurgicznych, bo wszystkie <clears throat> postępowania z chorymi covidowymi musimy przestrzegać. Najczęściej te publikacje, które się już teraz ukazują, to nie są publikacje jak w czasie początku pandemii, mówiły jak, co robić z danym chorym, co operować, kiedy operować. W tej chwili są już takie <clears throat> badania odległe, co przyniósł COVID, jakie szkody przyniósł, czego nas nauczył. Autorzy tej publikacji w Langenbecku opisali wpływ COVID-19 na chirurgię raka przewodu pokarmowego w Indiach. I aby zrozumieć rzeczywisty wpływ pandemii COVID i określić przyszłą strategię, przeprowadzili oni krajowe wieloośrodkowe badania kliniczne w ośrodkach chirurgii przewodu pokarmowego. We wnioskach napisali, że badanie wykazało, że pandemia COVID spowodowała znaczne zmniejszenie liczby rejestracji nowych nowotworów i planowanych operacji onkologicznych przewodu pokarmowego. Inna praca na temat COVID-u opisuje wpływ ograniczeń rządowych w USA związanych z COVID-19 na liczbę i ciężkość operacji w nagłych przypadkach chirurgii ogólnej. Porównano pacjentów, którzy przeszli pilne operacje chirurgii ogólnej w szpitalach najwyższej referencyjności w początkowym okresie pandemii w roku 2020 w porównaniu do roku 2019.
Przeanalizowali średnią dzienną liczbę przyjmowanych nagłych przypadków, ciężkość choroby, zachorowalność i śmiertelność. Badanie wykazało o 65% liczby pilnych operacji, spadek tej liczby operacji w zakresie chirurgii ogólnej w okresie ograniczeń rządowych. Zmniejszenie liczby operacji nie było związane z większym nasileniem choroby, zachorowalnością ani śmiertelnością tych chorych. Praca włoska, wstępna analiza badania COVID to jest Advanced Gastrointestinal Cancer Surgical Treatment, oni to nazwali jako tak AGICT, to publikacja pochodząca od autorów włoskich. Badanie przeprowadzono na podstawie danych dotyczących pacjentów leczonych metodami minimalnie inwazyjnymi z bazy danych COVID. We wnioskach autorzy stwierdzają, że chociaż liczba zabiegów chirurgicznych minimalnie inwazyjnych we Włoszech uległa zmniejszeniu w okresie pandemii, to ich badanie wykazało, że ogólny odsetek tych zabiegów planowych i pilnych oraz wyników pooperacyjnych był porównywalny z okresem przedpandemicznym. Autorzy z Chin wykonali analizę związku chirurgii metabolicznej i bariatrycznej, a wynikami leczenia COVID-19. To ciekawa praca, przeszukali dostępne bazy danych i na podstawie metaanalizy ustalili, że zabiegi chirurgii bariatrycznej poprawiają wyniki leczenia COVID-19, w tym przyjęcia do szpitala, śmiertelność, przyjęcia na OJO i konieczność wentylacji mechanicznej. We wnioskach według tej analizy pacjenci z otyłością, którzy przeszli zabieg bariatryczny i zakażenie COVID, mieli lepsze wyniki kliniczne niż pacjenci po wykonanym bez zabiegu operacyjnego. Hiszpańska praca poświęcona wpływowi pierwszej fali COVID-19 na pilne operacje w zakresie chirurgii ogólnej. Autorzy przeprowadzili badania kohortowe, porównując pilne operacje chirurgiczne w szpitalach referencyjnych podczas pandemii COVID-19 z pilnymi operacjami z roku 2019. I we wnioskach autorzy zauważają duży negatywny wpływ pierwszej fali COVID-19 na działalność oddziałów chirurgicznych. Nastąpiło istotne zmniejszenie, prawie 50% liczby zabiegów chirurgicznych wykonywanych w trybie pilnym oraz znaczne wydłużenie czasu pomiędzy wystąpieniem objawów a przybyciem pacjenta na oddział ratunkowy. Zmniejszyła się również liczba operacji z powodu powikłań po poprzednich planowanych zabiegach operacyjnych. Śmiertelność wśród pacjentów operowanych w trybie nagłym była wyższa w czasie pandemii. Praca następna dotyczy wykorzystania inteligentnych środowisk i robotów do zapobiegania infekcjom i ich leczenia. Tu już troszeczkę było wzmianki na ten temat w poprzedniej sesji u pana <clears throat> Profesora Banasiewicza. W systematycznym przeglądzie piśmiennictwa autorzy zidentyfikowali głównie obszary zainteresowań w zakresie prewencji i kontroli infekcji, jak higiena rąk, przestrzeganie środków ochrony indywidualnej, kontrolę jakości powietrza i sterylizacji. Autorzy stwierdzili, że praktyki zapobiegania i kontroli infekcji w szpitalach w większości nie opierają się na automatyzacji i technologii robotycznej. Wyrażają nadzieję, że praca pomoże zaprezentować nowe podejście w celu zapobiegania infekcjom, w szczególności w dziedzinie robotyki, automatyzacji oraz rozwoju sztucznej inteligencji. Ciekawa praca autorów chińskich przedstawia ogólnokrajowe rodzinne badanie epidemiologiczne zakażenia Helicobacter pylori. Autorzy zauważają, że obecna praktyka w leczeniu Helicobacter pylori koncentruje się głównie na indywidualnej opiece chorego, podczas gdy rodzinne leczenie jest skuteczniejszą strategią kontroli infekcji. Od września do grudnia 2021 przebadali ponad 10 tysięcy rodzin. Częstość rodzinnego występowania Helicobacter pylori w Chinach jest bardzo wysoka. Głównym źródłem rozprzestrzeniania wirusa jest prawdopodobnie kontakt z zakażonymi członkami rodziny. Uzyskane wyniki według nich potwierdzają konieczność rozważenia dużych zmian w podejściu do leczenia z indywidualnego na leczenie całej rodziny z tego powodu. Autorzy japońscy podkreślają, że zakażenie miejsca operowanego pozostaje jednym z najczęstszych powikłań chirurgicznych. Zakażenie powoduje istotne wydłużenie, jak już powiedziałem, czasu hospitalizacji, wzrost wydatków, wzrost ryzyka zgonu. Obecnie na świecie dostępnych jest kilka międzynarodowych wytycznych dotyczących zapobiegania zakażeniu miejsca operowanego, jednakże według autorów istnieje pilna potrzeba opracowania wytycznych przeznaczonych specyficznie dla Japończyków, gdzie system opieki zdrowotnej różni się trochę od systemów zachodnich. Japońskie Towarzystwo do Spraw Zakażeń Chirurgicznych opublikowało ich wytyczne dotyczące zapobiegania zakażenia miejsca operowanego. Autorzy uważają jednak, że opublikowane wytyczne wymagają zmian w zależności od rzeczywistych warunków panujących w każdym szpitalu. Autorzy z Chin przeprowadzili metaanalizę badań poświęconych wpływowi terapii podciśnieniowej ran operacyjnych po zamknięciu stomii w chirurgii kolorektalnej na występowanie zakażenia miejsca operowanego. Metaanaliza miała na celu ocenę bezpośredniego, ocenę bezpieczeństwa i skuteczności terapii podciśnieniowej w zapobieganiu powikłaniom tego rodzaju ran w porównaniu z opatrunkami tradycyjnymi. Wzięto pod uwagę 9 badań opublikowanych w dostępnych bazach obejmujących ponad 800 pacjentów. Wykazali, że łączny odsetek zakażeń był niższy w grupie chorych, u których stosowano terapię podciśnieniową, natomiast nie stwierdzili istotnego wpływu na powstawanie krwiaków i surowiczaków po tym leczeniu. Celem następnej metaanalizy była ocena, czy stosowanie jednorazowych urządzeń do terapii podciśnieniowej u chorych z zamkniętymi cięciami chirurgicznymi może zmniejszyć częstość zakażenia miejsca operowanego w porównaniu z opatrunkami standardowymi u pacjentów z grup ryzyka w przypadku różnych specjalności chirurgicznych. Autorzy również przeszukali dostępne bazy danych w okresie 10 lat. Spośród ponad 5000 artykułów uwzględnili ostatecznie 19 i stwierdzili, że istotnie statystycznie lepsze wyniki w przypadku stosowania urządzeń podciśnieniowych w odniesieniu do wszystkich rodzajów zakażeń miejsca operowanego, czy to były powierzchowne, czy głębokie, czy złożone. Francuskie ogólnokrajowe badanie ryzyka zakażenia miejsca operowanego oceniało wydajność modelu korekty ryzyka opartego na chorobach współistniejących na podstawie danych z bazy danych wypisów ze szpitala w porównaniu z innymi modelami wykorzystującymi inne źródła danych. Zebrane dane z roku 2020-2021 dotyczące 16 rodzajów zabiegów operacyjnych w ramach Krajowego Programu Nadzoru Zakażenia Miejsca Operowanego. Na prawie 12 tysięcy zabiegów operacyjnych wykryto 294 przypadki zakażenia miejsca. Autorzy wnioskują, że uwzględnienie chorób współistniejących zapisanych w bazie danych zamiast czynników indeksu ryzyka Krajowego Programu Nadzoru mogłoby być skutecznym podejściem do stosowania ryzyka w przypadku zautomatyzowanego nadzoru zakażenia miejsca operowanego dla szpitali. Praca chińska miała na celu ocenę trendów i różnic w występowaniu zapalenia wyrostka robaczkowego na świecie w zależności od roku, regionu, statusu społeczno-ekonomicznego i wydatków na opiekę zdrowotną, a także ocenę związaną z nim zakażeń miejsca operowanego. Przeanalizowane badania opublikowane w ostatnich 30 latach w analizie uwzględnili 69 badań z jednolitymi definicjami zakażenia miejsca operowanego. Stwierdzili, że wskaźnik zakażeń miejsca operowanego był dodatnio skorelowany z leczeniem zapalenia wyrostka metodą otwartą oraz z powikłaniami zapalenia wyrostka.
Autorzy wnioskują, że aby zmniejszyć liczbę zakażenia miejsca operowanego po wycięciu wyrostka robaczkowego, szczególnie w krajach rozwijających się, konieczne jest ujednolicenie definicji, promocja techniki laparoskopowej i ustanowienie specjalnego postępowania leczniczego. Następna praca dotycząca tego tematu autorów amerykańskich. Oni przeszukali amerykański krajowy program poprawy jakości chirurgii oraz finansowe bazy danych pod kątem resekcji jelita grubego. Dane krajowe obejmowały lata <clears throat> 2013 do 19. W skali całego kraju zidentyfikowano ponad 71 tysięcy takich operacji. U pacjentów po resekcji jelita grubego częściej występowały czynniki predykcyjne zakażenia miejsca operowanego, jak posocznica, hipoalbuminemia, koagulopatia, nadciśnienie i podwyższona punktacja ASA. U pacjentów z zakażeniem miejsca czas hospitalizacji i koszty leczenia w ciągu 30 dni po wypisaniu ze szpitala były oczywiście istotnie wyższe. Celem pracy tych autorów koreańskich było porównanie aktualnej skuteczności trzech antybiotyków: cefatoksanu, ceftriaksonu i cyprofloksacyny w leczeniu bakteryjnego zapalenia otrzewnej u pacjentów z marskością wątroby i wodobrzuszem. Autorzy przebadali dużą liczbę autorów, wysunęli wniosek, że efekty leczenia pierwotnego zapalenia otrzewnej za pomocą tych trzech antybiotyków nie różniły się od siebie istotnie i te wszystkie trzy antybiotyki oni rekomendują do leczenia pacjentów z pierwotnym zapaleniem otrzewnej. Ta praca poświęcona dodatkowej antybiotykoterapii w opornym na leczeniu zapaleniu otrzewnej związanym z dializą otrzewnową. Choroba ta jest jedną z głównych przyczyn niewydolności cewników u pacjentów dializowanych otrzewnowo. Nie ma jednak ustalonych metod leczenia i zaleca się wtedy jedynie usunięcie cewnika. Autorzy zbadali serię przypadków ilustrujących skuteczność antybiotykoterapii w leczeniu opornego na leczenie pierwotnego zapalenia otrzewnej. We wnioskach podkreślają, że dodatkowe leczenie antybiotykami w większości przypadków było skuteczne, zwłaszcza u tych pacjentów, u których uzyskali dodatni wynik posiewu. Dotycząca podobnego zagadnienia autorzy pracy opisują przypadek mężczyzny w wieku 60 lat z przewlekłą chorobą nerek, kardiomiopatią niedokrwienną i niealkoholową marskością wątroby, skarżącego się od około 2 tygodni na nawracające gorączki i bóle brzucha.
Postawiono diagnozę pierwotnego bakteryjnego zapalenia otrzewnej i rozpoczęto leczenie ceftriaksonem. W posiewie płynu puchlinowego wyhodowano Listeria monocytogenes. W związku z tym zmieniono antybiotyk na ampicylinę, którą podawano w szpitalu przez 7 dni. Autorzy podkreślają, że Listeria monocytogenes jest rzadko występującym patogenem, jednak należy go wziąć pod uwagę jako jeden z patogenów powodujących ostre zapalenie otrzewnej. Ogniskowe zakażenie listeryjne można leczyć samymi penicylinami, natomiast choroby uogólnione muszą wymagać podawania również aminoglikozydów. Praca autorów chińskich polegała na identyfikacji bakterii oraz czynników wpływających na wyższą śmiertelność szpitalną u pacjentów z samoistnym bakteryjnym zapaleniem otrzewnej. Badano m.in. spektrum drobnoustrojów oraz ich oporność na antybiotyki. Najczęstszymi patogenami była Escherichia coli, Staphylococcus epidermidis i Enterococcus, natomiast największą wrażliwość wśród antybiotyków wykazywały amikacyna, meropenem i tazobactam. Bakterie wielolekooporne, w tym wytwarzające beta-laktamazę i oporne na karbapenemy, stanowiły prawie połowę bakterii wyizolowanych od pacjentów z pierwotnym bakteryjnym zapaleniem otrzewnej. To był ich wniosek. Kolejna grupa chińskich autorów przeprowadziła metaanalizę oceniającą skuteczność i bezpieczeństwo różnych przedoperacyjnych doustnych antybiotyków w porównaniu z dożylną profilaktyką antybiotykową i mechanicznym przygotowaniem jelita. A metaanaliza objęła ponad 8000 dorosłych pacjentów poddawanych planowym operacjom jelit z 35 randomizowanych badań kontrolowanych. Częstość zakażenia miejsca okazała się mniejsza w grupie pacjentów otrzymujących antybiotyki doustne w porównaniu z pacjentami otrzymującymi antybiotyki dożylne, samodzielnie lub w połączeniu z przygotowaniem mechanicznym. Najkorzystniejszy wpływ na zmniejszenie liczby zakażenia miał metronidazol w skojarzeniu z chinolonami i aminoglikozydami. Autorzy w konkluzji stwierdzają, że antybiotyki stosowane doustnie w połączeniu z dożylnymi antybiotykami podawanymi przed i 24 godziny po operacji znacząco zmniejszają częstość zakażenia miejsca operowanego w chirurgii jelitowej, a najodpowiedniejszy może być metronidazol w połączeniu z chinolonami lub aminoglikozydami.